Odkurzacz automatyczny Samsung Powerbot VR20M707PWD. Dzięki technologii Cyclone Force unikniesz zatykania filtra i jego częstej wymiany, gdyż drobne zanieczyszczenia są transportowane do zewnętrznej komory. Umożliwia to dłuższą pracę urządzenia z pełną mocą. Nie musisz martwić się, że przeszkoda zatrzyma odkurzacz, bo czujnik Full View wykrywa przeszkody podczas odkurzania. Powerbot tworzy i zapamiętuje mapę Twojego domu, a następnie sprząta, wybierając najbardziej optymalną trasę. Urządzenie wykrywa typ sprzątanej powierzchni i w zależności od jej rodzaju reguluje siłę ssącą. Szczotka o szerokości 288 mm przyspiesza sprzątanie dużych przestrzeni. Odkurzacz wyposażony jest także w niewielką szczotkę z przodu, która czyści krawędzie i narożniki. Z poziomu aplikacji możesz zdalnie uruchomić odkurzacz, ustawić czas sprzątania czy sprawdzić historię pracy. Pilotem ponadto wskażesz dokładne miejsce do posprzątania. Dostępnych jest 7 trybów sprzątania: auto, powtarzanie, manualny, miejscowy, cichy, normalny i turbo.